Osób. Natomiast w tej liczbie mieszczą się osoby też, które są narażone na bardzo duże zachorowania również, albo przede wszystkim to jest grupa 85-latków i tych osób mamy w Koszalinie 2,5 tysiąca.
Tutaj pytanie do pani dyrektor Bogumiły Szczepanik, a ilu osobom właśnie z tej grupy Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie pomaga, jest w stanie pomóc? Czy jakieś świadczenia w związku właśnie z koronawirusem, z tą epidemią zostały wstrzymane? Jak ta sytuacja w tej chwili wygląda właśnie, jeżeli chodzi o pracę Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie w Koszalinie?
Obecnie udzielamy pomocy około 300 osobom, seniorom z tej grupy, którą pani dyrektor wymieniła. I przede wszystkim to są usługi świadczone bezfinansowo, czyli usługi opiekuńcze. To jest 300 osób, do tych środowisk codziennie Idą świadczyć usługi opiekunki, pracownicy MOPR-u. Natomiast jeżeli chodzi o całe funkcjonowanie MOPR-u, chciałam Państwa uspokoić, że MOPR funkcjonuje tak jak codziennie. Świadczenia codziennie są przyznawane. Można codziennie złożyć wnioski o wszelkie świadczenia, które realizujemy. Oczywiście namawiam ze względu na bezpieczeństwo mieszkańców, żeby te wnioski składać elektronicznie przez pocztę, Empatię, ePUAP, tak, żeby po prostu jak najbardziej zminimalizować kontakt osobisty i niepotrzebne przychodzenie do budynku MOPR-u w Koszalinie. My te wnioski realizujemy na bieżąco. Na bieżąco świadczenia są wypłacane. I też tu taki apel do osób, które jeszcze nie założyły kont, ponieważ ta obsługa gotówkowa może się w przyszłości zmienić, ale też zauważyłam, że w niektórych sklepach i punktach usługowych się zmienia, więc namawiam mieszkańców, którzy korzystają ze środków różnych świadczeń MOPR-u, żeby zakładały konta osobiste w bankach.
Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie uruchomił telefon dla osób starszych, dla osób ogólnie, które potrzebują pomocy. Czy dużo osób z tego telefonu właśnie czy dzwoni, czy korzysta z tej pomocy pracowników Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie? Czy również Państwo korzystacie być może z pomocy organizacji pozarządowych, wolontariuszy, tak aby ta pomoc w maksymalnym stopniu mogła dotrzeć do osób potrzebujących, osób starszych, osób podopiecznych, którymi Państwo na co dzień się zajmujecie?
Tych telefonów jest niezmiernie mało i to mnie też cieszy, że po prostu w tych trudnych czasach seniorzy dają sobie radę, korzystają z pomocy rodziny, sąsiadów, zapewne znajomych, ale zdarzają się oczywiście takie telefony i oczywiście wszystkim pomagamy w miarę naszych możliwości. Gdzie nie możemy sami zrealizować, pomóc, wesprzeć rodzinę, tudzież osobę samotną, seniora, wspomagamy się harcerzami. I tutaj też apel, dziękuję bardzo zaangażowaniu harcerzom za pomoc w tych trudnych czasach dla seniorów, z której możemy korzystać.
Tak naprawdę również bardzo dużo osób dzwoniąc, czy to do urzędu, czy do właśnie naszych instytucji opiekuńczych, również zadaje pytanie dotyczące tej minimalizowania tego ryzyka, jeżeli chodzi o zachorowanie. Pani dyrektor, co trzeba zrobić, jak się zachowywać, aby to ryzyko faktycznie było minimalne tutaj dla naszych mieszkańców?
Ja myślę, że jeszcze dodam parę informacji tutaj, o których nie mówiła pani dyrektor MOPR-u, bo chciałabym powiedzieć również o instytucji, którą się miasto opiekuje, czyli o Domu Pomocy Społecznej. My mamy na dzień dzisiejszy tam 86 podopiecznych, którymi też się na 24 godziny zajmują pracownicy. Odwiedziny zostały oczywiście wstrzymane i nie ma takiej możliwości, żeby tych podopiecznych odwiedzać.
Powiem jeszcze tak, że Dom Pomocy Społecznej świadczy usługę teleopieki. Ona na dzisiaj, ta usługa, jak gdyby nie są do niej przyjmowane nowe zgłoszenia. Natomiast pod opieką teleopieki pozostaje wciąż około 100 osób starszych, 100 seniorów. DPS to również realizuje usługi opiekuńcze dla swoich podopiecznych w ramach takiego projektu z programu operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego. To jest też 14 osób, która jest objęta tą pomocą. I oczywiście ma pod swoją opieką z pomocą MOPR-u dwa dzienne domy pomocy na dzisiaj. Te dzienne domy również zostały zamknięte i te osoby starsze, które nie mogą być, że tak powiem, zaopiekowane przez rodzinę, a są osobami samotnymi, mają zakupione dzięki pomocy tutaj MOPR-u leki, mają posiłek i są bardzo dobrze zaopiekowane. Summa summarum razem pod opieką DPS-u jest około 260 osób starszych i samotnych. Ja chciałam jeszcze dodać tylko taką informację, taką króciutką i przypomnieć na nowy rok seniorom powyżej 65 roku życia, że miasto już od 14 lat, od 2006 roku szczepi seniorów przeciwko grypie. Myślę, że to jest najlepsza forma, jaka dzisiaj może być, bo o to apelują również lekarze i Ministerstwo Zdrowia, żebyśmy się cały czas i nie zapominali o szczepieniu i te osoby, które są z grupy podwyższonego ryzyka, po prostu się szczepiły. Na to przez 14 lat miasto przeznaczyło około 1,5 miliona złotych i zaszczepiło grupę około 50 tysięcy seniorów. Także myślę, że bardzo duża grupa u nas w naszym mieście jest również w ten sposób zaopiekowana i zabezpieczona. Chciałabym też dodać, że w dalszym ciągu można, ponieważ no dzisiaj wszystkie firmy są zamknięte albo prawie wszystkie i z tej karty nie korzystamy, ale w dalszym ciągu seniorzy składają do nas wnioski o koszalińską kartę seniora, która cieszy się bardzo dużym powodzeniem. Realizujemy ją już od 4 lat i wydaliśmy już prawie 14 tysięcy kart, więc to jest też również duża grupa, której pomagamy w różny sposób. I chciałabym jeszcze dodać jedną rzecz, że działa też bardzo mocno w Koszalinie Koszalińska Rada Seniorów. Ona co prawda dzisiaj ma zawieszone też działania i się nie spotyka, ale bardzo mocno wspiera starszych. I apelujemy, tak jak apelował tutaj przed chwilą przed nami doktor Sergiusz Karżanowski, naprawdę włączmy się w tą akcję, hashtag zostań w domu, ale również w apel, słuchajmy apeli Ministerstwa Zdrowia i wchodźmy na stronę Głównego Inspektora Sanitarnego. Dzisiaj najważniejszym słowem nie powinno być słowo koronawirus, ale tak naprawdę odpowiedzialność i odpowiedzialność za nas samych, za naszych najbliższych, za sąsiadów, za nasze rodziny i powinniśmy naprawdę być odpowiedzialni. Ta duża grupa seniorów U nas dzisiaj w Koszalinie widać, że jest odpowiedzialna. Pogoda co prawda nie pomaga, ale tych spacerów jest naprawdę coraz mniej. Działka też wystarczy, trochę poczeka na seniorów. I pamiętajmy o tym przede wszystkim, żeby myć ręce, dbać o siebie, dezynfekować jak najlepiej swoją powierzchnię, swoją okolicę, swoje mieszkanie, swoje ręce, klamki, wszystko, czego dotykaliśmy i dotykamy po drodze. I tak naprawdę nie dotykać najważniejszych części na twarzy: nosa, oczu i ust. Wiem, że mamy taki nawyk, że pocieramy oczy, pocieramy usta, pocieramy nos, ale naprawdę wstrzymujmy się, uczmy się trochę innych nawyków i po prostu nie róbmy tego.
Pani dyrektor, mamy teraz ładną pogodę. Dziadkowie, bardzo często widzimy w tej chwili dziadków z wnukami na naszych placach zabaw. Czy jest to bezpieczny właśnie taki kontakt w tej chwili na tych placach zabaw i czy tutaj miasto ma jakiś pomysł na jednak ograniczenie jakby tych zabaw? Czy jest taka potrzeba w ogóle właśnie ograniczenia? Jak pani uważa?
Ja myślę, że jest taka potrzeba, to wracając właśnie do tego apelu o odpowiedzialność, bardzo dużo w mediach społecznościowych i w mediach w ogóle mówi się o tym, żeby ograniczyć jednak te odwiedziny wnuków i wnucząt. One rzeczywiście mają co robić w domu, bo tego czasu wolnego jest bardzo dużo, a do nauki też jest chyba bardzo wiele rzeczy do zrobienia i do odrobienia i do przeczytania zaległych lektur. Zostawmy dziadków, niech dziadkowie zajmą się sobą i naprawdę powinniśmy ograniczać te wyjścia na place zabaw i myślę, że miasto też wkrótce w jakiś sposób zaapeluje do mieszkańców, żeby nie przychodzić na place zabaw, nie przychodzić na orliki, nie przychodzić na te miejsca ogólnie dostępne, bo to jest absolutnie dzisiaj niewskazane. Apel jest również taki do seniorów, ponieważ mamy naprawdę i będziemy mieli bardzo dużą liczbę zachorowań w związku z tym, że dużo osób wraca z zagranicy. I naprawdę ostrzegamy przed tym, żeby się czasami wnukom czy wnuczkom nie przypomniało, że mają dziadka i babcię w Koszalinie, którzy mogą przenocować przez 14 dni na kwarantannie jakiegoś wnuczka wracającego z zagranicy. Absolutnie nie pozwalajmy po prostu na to.
Pani Agnieszka tutaj zadaje pytanie, jak ma postępować opiekunka osób starszych w tej chwili? To może pytanie do pani dyrektor MOPR-u, pani Bogumiły Szczepanik.
W MOPR-ze zatrudnionych jest około 30, teraz przychodzi do pracy 30 opiekunek i te opiekunki wykonują usługi w miejscu zamieszkania seniora. Usługi te są na dzień dzisiejszy, że tak powiem, skrócone do minimum. Usługi są świadczone w minimalnym zakresie, tylko tyle, żeby zabezpieczyć osobę i niestety musi pozostać potem w domu sama. Opiekunki są zaopatrzone w środki dezynfekujące i oczywiście w maseczki.
Mieszkanka zadaje pytanie dotyczące jakby pomocy również dla Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, gdzie, do kogo ma się zgłosić ewentualnie, jeżeli chciałaby po prostu społecznie włączyć się właśnie w taką pomoc dla osób starszych, do kogo tutaj Trzeba zadzwonić, pod jaki ewentualnie numer?
Wystarczy na infolinię, jesteśmy gotowi do przyjęcia organizacji, osób chętnych do pomocy i na pewno z takich osób, organizacji będziemy korzystać.
Rozumiem, że ta infolinia, numer infolinii znajduje się na stronie internetowej Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, na stronie również miasta. Telefony również są w tej chwili wyświetlane podczas transmisji naszego spotkania. Są również pytania dotyczące, wydawałoby się, że prozaicznych spraw, jak na przykład wyprowadzenia zwierząt, czy właśnie taka pomoc, do kogo tutaj zadzwonić, czy to ktoś z rodziny, czy również można liczyć tutaj na jakiegoś wolontariusza, ewentualnie na pomoc ze strony Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie.
Zajmujemy się osobami, wszystkimi, tak, którzy korzystają z pomocy i po prostu potrzebują wsparcia. Natomiast zwierzęta wykraczają poza zakres naszych działań. Niemniej jednak miasto absolutnie nie zostawia osób z taką potrzebą.
Znaczy tak, myślę, że ta informacja już też była podana. Jeżeli te telefony, które Państwo widzicie na pasku, czyli do Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie i do Domu Pomocy Społecznej, jeżeli jest taka sytuacja, że jest pies do wyprowadzenia bądź do zaopiekowania na krótką chwilę, to mam prośbę, żeby dzwonić, informować, a nasi pracownicy pod tymi telefonami mają również numery telefonów kontaktowych do harcerzy i do Domu Miłosierdzia, ale zarówno do harcerzy, do Kurii Biskupiej, która zaproponowała taką pomoc harcerzy, którzy bardzo chętnie psy wyprowadzają. W przypadku, kiedy dojdzie do takiej sytuacji, że piesek czy kot, czy inne zwierzę no, będzie musiało być gdzieś zabrane z mieszkania i nie ma takiej możliwości, żeby zostało same, to bardzo prosimy, żeby się kontaktować z naszym Wydziałem Środowiska. Te telefony są również na stronach internetowych naszych, a nasz Wydział Środowiska bezpośrednio ze schroniskiem dla psów naszym miejskim, także myślę, że tutaj nie powinno być absolutnie żadnego problemu.
Pani Olga oraz inni mieszkańcy Koszalina pytają, czy zwykły spacer z dala od innych osób jest niezalecany. No myślę, że to jest prosta odpowiedź. Taki spacer jest również wskazany wręcz, tak, w tych, ale to myślę, że pani dyrektor rozszerzy.
Tak, taki spacer jest absolutnie wskazany, o tym też mówił doktor Sergiusz Karżanowski przed chwilą na konferencji. Co prawda pogoda, proszę uważać, bo ona rzeczywiście nie pomaga zostać w domu, wręcz przeciwnie, ale jeżeli te spacery są z dala od dużych tłumów, zbiorowisk i zgromadzeń, a takich dzisiaj nie ma w Koszalinie, to myślę, że taki krótki spacer i ruch na świeżym powietrzu jeszcze nikomu nie zaszkodził.
Ale uważajmy na to, po prostu nie korzystajmy z tego zbyt mocno.
Jedno z pytań dotyczących tutaj działki pani dyrektor Bogumiły Szczepanik. Chodzi o alimenty w związku z tym, że część ojców może stracić dochód. Czy mamy, dzieci mają prawo oddać sprawę do funduszu alimentacyjnego czy do komornika w tym jakby no szczególnym jednak czasie? Jak ta sytuacja w tej chwili wygląda również w Miejskim Ośrodku Pomocy Rodzinie?
Szanowni Państwo, zarówno i Fundusz Alimentacyjny, także inne świadczenia na rzecz rodziny, na rzecz dzieci, na rzecz osób starszych w MOPR-ze załatwiane są bezzwłocznie. Tak na dotychczasowych warunkach nic się do tej pory nie zmieniło, nie zmienia, oprócz tego kontaktu bezpośredniego ze względu na Państwa bezpieczeństwo. Natomiast telefony wszystkie są czynne w MOPR-ze, jest Centrum Świadczeń Rodzinnych, są działy pracy socjalnej, które takimi sprawami się po prostu na co dzień zajmują. Wystarczy zadzwonić do ośrodka, dopytać, jakie dokumenty trzeba złożyć, jakie uprawnienia trzeba mieć, żeby móc korzystać z danej pomocy. Pracownicy udzielą wszelkich informacji, powiedzą, jak tą sprawę załatwić elektronicznie, kiedy jest termin płatności. Wszystkie informacje u nas są udzielane codziennie, w godzinach pracy, wszystkie telefony dostępne.
Część pytań, dziękuję bardzo. Część pytań dotyczy spraw związanych z kulturą. I tutaj pytanie do pani dyrektor Pawłowskiej. Co z próbami aktorów w Bałtyckim Teatrze Dramatycznym? Czy no w związku właśnie z tą sytuacją, czy tutaj nie narażamy jednak aktorów w związku z tymi próbami właśnie na zarażenie koronawirusem? Jak ten temat będzie jakby rozwiązany lub już jest rozwiązany?
Myślę, że jest spotkanie dzisiaj w Bałtyckim Teatrze Dramatycznym i dyrektor podejmie taką decyzję, że te próby nie będą się już odbywały. Jeżeli chce teatr rzeczywiście prowadzić próby i mają taką potrzebę, to dzisiaj aktorzy na pewno są bardzo, że tak powiem, zinformatyzowani i takie próby mogą sobie przeprowadzać online, więc mam nadzieję, że takie próby nie będą się już odbywać.
I również pytanie dotyczące innych instytucji kultury. Pytanie związane, czy są możliwe zajęcia, jakieś wirtualne zwiedzanie wystaw, czy teatr, ewentualnie inne instytucje kultury, bo wiemy, że Centrum Kultury 105 w tej chwili taką aktywność właśnie w sieci organizuje wirtualne zajęcia, czy inne placówki również będziemy do tego w jakiś taki specjalny sposób namawiali, czy jest szansa w związku z tym, że no, ten czas braku jakby zajęć, znaczy zamknięcia może szkół, bo zajęcia są w szkołach przecież również w sensie zadawania jakby zadań przez nauczycieli i ten kontakt jest. Czy tutaj również właśnie taką sugestię w kierunku naszych instytucji skierujemy?
Tak, mamy w Koszalinie 5 instytucji kultury. Wiemy o tej Propozycji Centrum Kultury 105, która rzeczywiście od 19 marca, od czwartku zaproponuje na swoim facebookowym profilu jakieś zajęcia i będą dostępne rzeczywiście i warsztaty plastyczne, i warsztaty emisji głosu, i zajęcia taneczne, i zajęcia ruchowe dla grup takich, które rzeczywiście są tym zainteresowane. Bardzo serdecznie dziękujemy za to. Chociaż, tak jak wspomniałam, uczniowie rzeczywiście mają sporo nauki, więc myślę, że aż tak nadto z tych wolnej chwili nie będzie korzystać mocno. Koszalińska Biblioteka Publiczna jak gdyby zaproponowała, żeby korzystać i udostępniła swoją stronę, poleca taką platformę lektury.gov.pl, na której znajdują się wszystkie niezbędne lektury w formie booków, więc myślę, że można też wziąć już za czytanie. Bałtycki Teatr Dramatyczny nie ma w takich zasobach swoich nagrań archiwalnych spektakli, ale myślę, że wiem, bo rozmawialiśmy z dyrektorem dzisiaj nawet, że zostaną nagrane może jeden czy dwa spektakle i będą opublikowane na stronie i myślę, że można będzie w tej formie na stronie internetowej zobaczyć. Natomiast nie udostępnia dzisiaj swojej oferty Filharmonia Koszalińska, jak i muzeum.
Czyli widzicie Państwo, że tej oferty nie zabraknie i na pewno no, nikt nie powinien się tutaj jakby nudzić, tym bardziej, że tak jak mówię, zajęcia jednak są przez nauczycieli również dodatkowo po prostu prowadzone w tym takim szczególnym czasie, trudnym dla nas wszystkich. Pytanie od internauty również dotyczące Dni Koszalina. Czy Dni Koszalina będą w tym roku organizowane, czy będą przebiegały? Wiem, że to jest dosyć trudne pytanie, niemniej jednak może spróbujemy również na to pytanie odpowiedzieć.
Znaczy, trudno rzeczywiście odpowiedzieć dzisiaj, bo dzisiaj, jak dobrze Państwo wiedzą, mamy zakaz, zamknięte instytucje kultury, mamy zamknięte szkoły i wszystkie inne placówki oświatowe, więc jeżeli ministerstwo, że tak powiem, udostępni je i będzie taki przekaz, że możemy już funkcjonować nie tylko online, to rzeczywiście te Dni Koszalina się odbędą. Dni Koszalina my zaplanowaliśmy w tym roku na weekend 23 maja, to jest piątek, sobota, niedziela, ale tak naprawdę rzeczywiście bardzo trudno dzisiaj na to pytanie odpowiedzieć, bo mamy wszystko unieruchomione.
Pytanie na gorąco od pani Ewy. Co z osobami chorymi na boreliozę? Mój brat ma od tygodnia zdiagnozowaną boreliozę i dojeżdża do pracy w Miejskim Zakładzie Komunikacji. Co właśnie w takiej sytuacji w tej chwili?
Znaczy, myślę, że tak, że mamy na terenie miasta 21 przychodni lekarskich, POZ-ów. I każdy pacjent jest przypisany i ma swojego lekarza rodzinnego. O tym również dr Karżanowski dzisiaj mówił. Te 21 zakładów mają podpisane umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia.
I dzisiaj udzielają teleporad. Myślę, że warto by było zadzwonić do swojego lekarza rodzinnego, do swojego NZOZ-u, bo te telefony są odbierane, lekarze i pielęgniarki są na miejscu. I te informacje należałoby uzyskać bezpośrednio u swojego lekarza rodzinnego. W przypadku, kiedy się rzeczywiście nie uda, to również Narodowy Fundusz Zdrowia udostępnia swoją stronę internetową i swoje telefony. Jest infolinia, ta, która również leci na pasku, to jest infolinia do Narodowego Funduszu Zdrowia. Można zadzwonić i takie pytanie zadać, co w takiej sytuacji.
I kolejne pytanie, tutaj jakby bezpośrednio w tej chwili. Kto koordynuje pomoc dla osób objętych kwarantanną? Właśnie jak ta koordynacja wygląda? Kto zajmuje się ewentualnie rozwożeniem właśnie tej pomocy? To do pani dyrektor Bogumiły Szczepanik. Pani dyrektor, proszę bardzo.
Tak, ja powiem, <laughs> okej, dobrze, możemy mówić razem.
Ja też mogę powiedzieć.
Rzeczywiście dzisiaj dowożeniem wszystkich potrzebnych i niezbędnych rzeczy do kwarantanny jest policja, ale też również nasza Straż Miejska, więc jeżeli jest taka potrzeba, to taką informację otrzymuje Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie i te osoby zostaną zaopiekowane. Bezpośrednio jesteśmy w stałym kontakcie i z inspektorem sanitarnym naszym koszalińskim, i z policją, i ze Strażą Miejską. Te numery również do tych instytucji są na stronach internetowych. Jeżeli jest taka potrzeba, to te wszystkie informacje do nas docierają tutaj też. Urząd i nasze wydziały i Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie pracujemy i na dzień dzisiejszy wszyscy, którzy tego będą potrzebować, mam nadzieję, że będą zaopiekowani.
Bardzo dziękuję za to zapewnienie. Pani dyrektor, tak jeszcze?
No, to, co pani dyrektor powiedziała, tak, MOPR koordynuje, że tak powiem, realizację pomocy żywnościowej dla osób przebywających w kwarantannie domowej. Zajmujemy się żywnością z PCK, ale także po prostu ze zwykłych sklepów spożywczych i te towary są dostarczane do osób z kwarantanny.
Również jedno z pytań internetowych, które zostało w tej chwili również tutaj nam zgłoszone, dotyczy kwestii płatności za żłobki prywatne. No, w związku z tym, że są zamknięte, jak ta kwestia zostanie uregulowana? No wiemy, że samorząd tutaj jakby kompetencji w tym zakresie nie ma, niemniej jednak spróbujemy na to pytanie również odpowiedzieć.
Ja powiem tak, no mamy około 20 takich placówek, czyli żłobków niepublicznych. Dzisiaj właściciele tych żłobków też nie wiedzą, jak długo będzie trwał zakaz uczęszczania do żłobków, więc na pewno jak gdyby tych informacji jeszcze dzisiaj nie są w stanie Państwu udzielić, czy to będzie do końca marca, czy będzie być może do świąt i krótko po świętach. Więc myślę, że są to indywidualne sprawy i bezpośrednio osoby, które zaprowadzają dziecko do żłobka niepublicznego, będą mogli z właścicielem tego żłobka, zgodnie z umowami, które mają tam zawartymi, rozmawiać i na ten temat, jeżeli chodzi o płatność za dany miesiąc.
Proszę Państwa, wyczerpaliśmy jakby pytania ze strony internautów, pytania ze strony dziennikarzy, które wcześniej tutaj zostały nam przesłane. Niemniej jednak chcielibyśmy w pewnym sensie podsumować właśnie tą dzisiejszą rozmowę, prosząc to, o czym mówił również pan doktor Karżanowski, żeby nie dokonywać jednak zakupów leków na zapas. Również prosimy o wstrzymanie się z zabawą na placach zabaw miejskich, osiedlowych, spółdzielczych. My postaramy się jako koszaliński samorząd te place w jakiś sposób również ogrodzić, wygrodzić jakimiś taśmami, tak zabezpieczyć odpowiednio, tak aby no jednak przypominać o tym, że tam również można się zarazić. No nie wiem, czy jeszcze to jakieś ewentualnie z strony pani dyrektorek jeszcze jakieś takie podsumowanie, poprosimy króciutkie również.
Ja myślę, że tak. Ja myślę, że tak, że należałoby w tym podsumowaniu krótko rzeczywiście przypomnieć tą akcję i apel ministra zdrowia, że zostańmy w domu, bądźmy odpowiedzialni, zwracajmy uwagę na siebie. Dzisiaj żyjemy w mniejszych bądź większych wspólnotach, ale wszyscy jako sąsiedzi znamy się, wiemy, kto pod tym numerem mieszka. Jeżeli jest potrzebna taka pomoc sąsiadowi, sąsiadce, to proszę do nas dzwonić. Myślę, że mamy na tyle dzisiaj czasu wolnego, że jesteśmy w stanie sobie zrobić porządki w naszej apteczce i zobaczyć, jakie mamy zapasy i na ile mi jeszcze tych leków wystarczy. I naprawdę nadmiar leków może zaszkodzić i nie wykupujmy ich na zapas, bo te leki są. Ruszajmy się, gimnastykujmy, próbujmy sobie zrobić porządki w szafie, bo idzie wiosna. Działka, tak jak mówiłam, trochę może poczekać i wnuki również, one na pewno będą potrzebowały zdrowych dziadków i zdrowe babci, jeżeli to wszystko się skończy i mam nadzieję, że nasze życie nie będzie online tylko, więc apelujemy jeszcze raz, bądźmy odpowiedzialni.
Apelujemy oczywiście, proszę Państwa, o taki właśnie solidaryzm, o taką wzajemną pomoc, zrozumienie, uprzejmość, tego nigdy nie za dużo, a w tych trudnych czasach, zwłaszcza dla tych osób, które no, odczuwają, jednak są samotne, odczuwają pewne problemy również na takiej natury, nawet właśnie psychicznej, nie radzą sobie w tym trudnym czasie. Prosimy właśnie o wsparcie dla tych wszystkich osób. Czasem zwykły telefon, czasem zwykłe dobre słowo jest w stanie wiele, wiele pomóc. I myślę, że tym chyba apelem zakończymy dzisiejsze spotkanie, licząc na Państwa tutaj również właśnie działalność w tym właśnie zakresie. Poproszę jeszcze Panią dyrektor.
Jeszcze tak dopowiem, ponieważ to leży mi bardzo na sercu, seniorzy, tak, ja już będę się powtarzała oczywiście, szanowni państwo, ale dbajmy o seniorów, sprawdzajmy, co się u nich dzieje. Rodzino kochana, zaopiekuj się swoją babcią, swoim dziadkiem, nie zapomnij o nich, przynajmniej telefonicznie, sprawdź, czy u nich się coś dzieje.
Jak można takiej osobie pomóc? I jeszcze oczywiście wykorzystując tutaj kontakt z Państwem, ja bardzo, bardzo, bardzo dziękuję moim pracownikom, pracownikom MOPR-u, opiekunkom za to, że w tym trudnym czasie, tak, kiedy wszyscy unikają wychodzenia z domu, siedzą w domu, pracownicy, opiekunki wychodzą codziennie do środowisk, codziennie opiekują się osobami starszymi. Bardzo im dziękuję.
Dziękujemy wszystkim osobom, które są zaangażowane w ten trudny proces zwalczania tej epidemii, wszystkim naszym służbom, wszystkim lekarzom, wszystkim pielęgniarkom, wszystkim naprawdę osobom, które no, codziennie mają do czynienia, codziennie swoją pracą zapewniają po prostu maksimum bezpieczeństwa i zmniejszanie tego ryzyka, na które jesteśmy wszyscy narażeni. Bardzo Państwu dziękujemy. Myślę, że kolejne spotkania dosyć istotne. Czekamy na Państwa sugestie, wnioski. Na pewno postaramy się zorganizować kolejne rozmowy, kolejne transmisje w ramach Studia 24 Ratusz. Dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję pani dyrektor Pawłowskiej Dorocie, pani Bogumile Szczepanik.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie i gorąco. Do zobaczenia.